No niestety, tak. No chłopcy twierdzą, że to problem z elektroniką. Najpierw mieliśmy jeszcze problem z hamulcami, ale to na całe szczęście się wygląda na to, że udało się wyeliminować. Natomiast no teraz mi po prostu przerywało auto, nie jechało tak jak trzeba. No liczę bardzo na to, że <laughs> uda nam się, bo jeszcze tak naprawdę rajd nie wystartował, że uda nam się to naprawić już na pierwszy odcinek i że będzie wszystko w porządku.
Powiedz, no rajd rzeszowski wiadomo, twoja domowa runda, na, na której jesteś bardzo mocnym zawodnikiem, ale w tym roku dodatkowo Mistrzostwa Europy, duży, dużo mocnych zawodników, presja większa.
Znaczy rajd rzeszowski, no jasne, z jednej strony wszyscy opowiadają, że to nasz domowy rajd, chociaż dwadzieścia lat mieszkam we Wrocławiu, no ale okej. <laughs> Wiadomo jak to jest. Natomiast e, cóż, no ten rajd przez ostatnie lata jakoś tak nie za bardzo był właśnie szczęśliwy dla mnie. Co prawda zawsze biłem się tutaj o zwycięstwo, ale bardzo często stawało coś na przeszkodzie, jak nie awaria, to jakiś mój błąd. W tym roku dodatkowo emocje związane z Mistrzostwami Europy. Przyjechał Kajtek, przyjechał Bufier i paru innych zawodników. No oczywiście, że fajnie się z nimi pościgać. Natomiast no oczywiście też faktem dla nas jest to, że skupiamy się na Mistrzostwach Polski i to jest dla nas kluczem tutaj do sukcesu. No ale musimy mieć sprawne wozidlo, <laughs> kurde, także żeby to działało.
A propos tych Mistrzostw Polski, po wczorajszej informacji ubywa ci jednego rywala w klasyfikacji sezonu.
No, a nawet się śmiałem do Łukasza, że nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie. Z drugiej strony właśnie mówię, że pewnie bym się cieszył, jakby wygrał dwa rajdy pod rząd, <laughs> to wtedy byłoby łatwiej. A tak, w sumie dobrze gdzieś tam czytałem, jak Kajtek powiedział, że fajnie się wygrywa po walce, więc co, jak będziemy sami się ścigać, będziemy sami mistrzami Polski ze sobą, to też nie jest fajne. No na razie nie ma co narzekać na brak konkurentów, bo jest ich wystarczająco dużo. E, mam na myśli to oczywiście Mistrzostwa Polski, więc, więc jest fajnie. No. Myślę, że Łukasz robi dobry krok. Ja nawet myślałem na początku roku, że, że się zdecyduje na Mistrzostwa Europy, bo to był taki naturalny kierunek, tym bardziej, że dysponuje budżetem. No ale to jego wybór.